Dzień dobry Państwu. Otwieram posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Pierwsze posiedzenie w tej kadencji, dlatego ja je otwieram. Porządek obrad był Państwu, projekt porządku obrad był Państwu przesłany w standardowym trybie. Czy są jakieś wnioski do porządku obrad? Nie widzę żadnych wniosków. W takim razie przechodzimy do punktu drugiego, którym jest wybór przewodniczącego i wiceprzewodniczącego komisji. Bardzo proszę o zgłoszenia kandydatów na, wice, na przewodniczącego komisji.
Proponuję na przewodniczącego pana radnego Podlesia.
Dziękuję bardzo. Czy pan radny wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję uprzejmie. Czy są jeszcze jakieś zgłoszenia kandydatów na przewodniczącego? Nie widzę. W takim razie przystąpmy do głosowania za wybraniem pana radnego Bartłomieja Podlesia na przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Kto z pań i panów członków komisji jest za tą decyzją? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Pięć głosów za, dziękuję. Nie ma przeciw, nie ma wstrzymujących. Gratuluję wyboru i zapraszam do poprowadzenia jeszcze pozostałego półtora punktu.
W takim razie podejdziemy teraz do wybrania wiceprzewodniczącego komisji i proszę o zgłaszanie kandydatur.
Chciałam zgłosić Macieja Polarczyka.
Czy pan radny wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jacyś inni kandydaci? Nie widzę. To przystąpmy do głosowania. Kto z obecnych radnych jest za kandydatorem pana Macieja Polarczyka? Ach, tak. Cztery osoby są za. Kto jest przeciw? Nie brakuje. Wstrzymujący się jeden. Zatem mamy wybranego pana wiceprzewodniczącego.
Tak, przystępujemy do punktu trzeciego. Sprawy wniesione. Czy są może jakieś sprawy wniesione? Nie ma. Dziękuję bardzo. Także zamykamy komisję. Dziękuję za uczestnictwo.